Siemaneczko, z tej strony A Z, a to drugi odcinek serii Minecraft Extreme Survival. I jak widzicie, nie zmieniło się tu jakoś zbyt wiele. W sumie nie pamiętam, jak wyglądał poprzedni odcinek, ale no, nie jest jakoś, nie ma jakiegoś wielkiego progresu. Tutaj mam diaks secik tylko trochę, diaks secik, kurde, żelazny secik. Sorki za faila. Troszeczkę tutaj pozbierałem minerałów. I muszę wam powiedzieć, że największym moim wrogiem na tej mapce to jednak mimo wszystko jest głód. Bo jak na początku miałem problem z tym, żeby w ogóle zrobić drewno, to potem zacząłem miewać problemy z głodem. Bo nie wiem, czy wiecie, ale na poziomie hard jak nie macie głodu, to giniecie, tak. Dupę mi troszeczkę uratowała ta woda tutaj, bo udało mi się złowić parę rybek. Niestety złowiłem też rozdymkę. Nie znałem, prawdę mówiąc, tej rybki. Zjadłem ją. A nie chciałem R C K. I domyślcie się, co było dalej. Tak, bardzo się wkurzyłem troszkę. No, może nie jakoś straszliwie bardzo, ale trochę szkoda było, bo miałem mało głodu i jeszcze miałem mniej czasu. No i troszeczkę się na to wkurzyłem. Jakieś inne zmiany. Jak widzicie, wydobyłem dosyć sporo kamienia, oświetliłem lwią część tej jaskini i tam jest jeszcze bardzo dużo do odkrycia, jak widziałem, byłem tam niedawno. Więc, ale no, nie będę tego ogarniał przecież na odcinku, prawda? Nie będę chodził po jaskini i się bił z mobkami. <clears throat> W tym filmiku mam raczej inny cel, jakim jest dostać się na mojego spawna. A właśnie, tutaj jeszcze się tyle zmieniło, że dałem sobie tutaj takie fajne szkło, żeby wiedzieć co, gdzie i jak. I tutaj to, żeby mi zombie nie wchodziły. Mogę komplek-, kompleksowo. Mogę ich bez problemu tutaj zabijać. A tutaj to szkło, żeby po prostu też widzieć. Dobra. Mm, jaki, co chciałem zrobić w tym odcinku? Przede wszystkim dostanę się na spawna, ponieważ troszeczkę się pobawiłem ostatnio... Ała! Na game modzie. Tak, na game modzie. Na kreatywie, bo chciałem sobie... Mam wrażenie, bo tu wszędzie były potwory. Bardzo mało, kurde. Hard jest? Hard, nie wiem. Chyba wszystkie się porobiły w podziemiach. Zresztą no, troszeczkę to nieuczciwe. Troszeczkę się pobawiłem na game modzie i zmodyfikowałem nieco mapkę. Dodałem między innymi... Myślałem, że tam jest kowadło, to tylko spider. A, the best P V P! Zabijają go moby. Dobra. Um... Więc pobawiłem się troszeczkę na game modzie. Zbudowałem na środku taką bardzo brzydką budowlę, można powiedzieć. Eee, no, ale to taka platforma, na której się pojawiam, żeby nie ginął tak łatwo.
E... Zapomniałem, dobra, mniejsza z tym. Zapomniałem, że one tutaj tak łatwo giną. Tego będzie ciężko zabić, bo ma dosyć mocną zbrójkę skubany. Ej, ja nie wierzę, no ja bym tak nie mógł trafiać. A też jestem dobry w łuku. Dobra. <laughs> M R C K, co ty tu robisz? Zapraszam cię na odcinek. Ej, ile ich tu jest? M R C K, ty masz braci, nie wiedziałem. Serio? Dobra. Musimy się tam dostać. Zrobiłem sobie też taki mały sklepik za exp, w którym mogę sobie kupić dodatkowe serduszka i ceny są naprawdę bardzo wysokie, więc nie ułatwi mi to jakoś bardzo z gry, a za to ciężej mi będzie po prostu umrzeć w żelaznym secie. I czy ja tutaj dopłynę? Nie testowałem tego. Dobra, dopłynąłem. I jak widzicie, stąd mogę się rozejrzeć po okolicy, czy tutaj nie ma jakoś wiele mobów. O, wiedźmy. Głupia była z nimi ostatnia sytuacja, jak wracałem sobie do domku. Cudem przeżyłem. Tyle powiem. Ale ja nie wiedziałem w ogóle, że one są agresywne, ani że pojawiają się tak z czterech liter tutaj. Dobra, i wejdźmy może do sklepu. Widzicie, zmienił się teraz game mode, ale to nie będę was wtajemniczał dlaczego. <clears throat> Kupimy, na razie tutaj nie ma zbyt wiele w tym sklepiku. Mamy tutaj tylko dodatkowe serduszka od dwóch do dziesięciu i trzeba je kupować po kolei. Łącznie na to wyjdzie, pójdzie no, na pewno ponad sto pięćdziesiąt expa. Nawet ponad dwieście. No więc naprawdę nie jest to tanio. Poczekajcie moment. Okej, przepraszam was za takiego małego faila. No ale nie, nie zmienia to zbyt wiele. Usterka była bardzo prosta do naprawy. I proszę bardzo, straciłem teraz cztery, dwadzieścia leveli i dostałem health boosta. On jest właściwie permanentny, bo na dziesięć tysięcy sekund. Prawdę mówiąc, nawet nie wiem, czy to upływa, czy to jest odliczane. Jeśli tak, no to się dowiemy. Tak w sumie ciekawe, dobrze byłoby, żeby to było odliczane. A w każdym razie mam to na ponad kilka godzin, więc nie będzie z tym problemu. I teraz możemy a, wrócić do domku. I mamy sobie dwa dodatkowe serduszka. Myślę, że w tym odcinku trochę o... Który snajper mnie bije? O, umrzyj! A Z Lamka. Dobra, już widzę te komentarze. A Z Lamka, A Z Lamka. Muszę pobić trochę szkieletów, bo mam mało jedzenia.
Będę jadł kości. Nie, ale potrzebuję kości, żeby robić mo-, ko-, mączkę, mączkę kostną. Mączkę kostną. O, i może zrobimy sobie jeszcze łóżko. Nie zmieni to zbyt wiele, bo i tak będzie mi się automatycznie przestawiał, e, spawn, ale przynajmniej będę mógł przys-, przysypiać noce. Dobra, to nie ma <laughs> żadnego mniejszego sensu. Nie, nie, nie. Z, z wami się nie chcę bić o kurasy. Ale przydałoby się załatwić trochę drewna, bo mi się już zupełnie skończyło. Dlatego też się tym zajmiemy teraz. Tylko się pozbędziemy chociaż części goniących nas monstrów. Ich tu jest naprawdę tyle, że się nie da. O, są te krówki. Możemy zabić krówkę i mieć... Co to za... What the... To jakaś wylęgarnia jest! Boże! Ej, ja tu zaraz zginę. Przecież mi tu zaraz zaczną skakać na głowę. Dobra. Ale nie zabił krówki, więc dobrze chyba. O, dostałem osiągnięcie. Zabicie mandź... E, nie, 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 nie zamówię. Boże, ile ich tu jest? Boże, zabije, zabije mnie szkie-, zabi-, być zabitym przez szkieleta. One są naprawdę mocne. Żelazny seta mnie biją. Biją. Kurde, muszę zacząć mówić biją, a nie biją. Ja nawet nie będę próbował ich oswajać. Dobra, wejdźmy może troszeczkę do lasku, gdzie będzie troszeczkę mniej mobków. Czemu tak zdrabniam? Dobra, e, <clears throat> szybko ścinamy drzewno. Dre... Drzewo, ale fejle. Mm. Nie! Jaki fart! O, to bolało, creeperze. Tu gdzieś widziałem krowę, a gdzie jest ta krowa? Tyle jest tych creeperów, że to jest po prostu nie do pojęcia. Wiesz co, zetnij mi to drzewo. O! Zetnij mi, zetnij mi to drzewo, creeperze. Zabiłem go z mieczyka. Tak, mogłem walnąć go z łapki, ale nie, musiałem z mieczyka. Dobra, mniejsza z tym. Wróćmy, wrócimy za chwilę do domku. I coś wymyślę, bo jeszcze nie mam planu na ten odcinek. Ale na pewno nie będziemy się po prostu uganiać.
Tutaj za potworkami. Dobra, to, to naprawdę jest schizowa mapa. E, co, co do samej mapy, to ją troszeczkę udoskonaliłem, jak widzieliście o ten sklep, który nie działa. I opublikuję ją wam. No, w, w opisie do tego filmiku powinna być. A jak nie, to będzie do następnego, czy tak dalej. No do któregoś odcinka na pewno ta mapka dojdzie. Będzie ona w troszeczkę zmodyfikowanej, jeszcze bardziej zmodyfikowanej niż u mnie wersji. <clears throat> Ale to już mo- mogę wam powiedzieć, że z tego powodu, że musiałbym dwa razy modyfikować całość, a wolę po prostu zmodyfikować wersję, którą dostaniecie wy i muszę uciekać, bo zaraz zginę. Oczywiście na mo-, na tej mapce, którą dostaniecie, nie będzie moich zabudowań. A! Nie! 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 Żelazny set! Drewno. Żelazny set. Drewno. Nie! To wszystko poszło się. Nie, ale boost powinienem zatrzymać. Nie wiem, kurczę, dlaczego nie, z-, nie mam dalej tego boostu, bo powinien on być. I nie wiem teraz, czy go sobie <clears throat> robić czy na cheatach, czy go nie robić. Na, może go nie będę robił. I z-, uzbierałem ten dwudziesty level jeszcze a, raz. Albo od razu uzbieram sobie trzydziesty level na następny poziom. Chyba tak. <clears throat> Dobra. To naprawdę był fail. Gruby fail. Nie powinienem się z wami tak rozgadywać i tracić tak, dekoncen-, tak się dekoncentrować. Nie będę już tak robił na odcinkach, tyle wam powiem. To jest naprawdę taka rage'owa mapa, bo no wszystko idzie się chędożyć w jednej chwili. To jest naprawdę denerwujące. Ale dobra, zbierzmy to drewno, wrócę, wrócę do domku, zrobię sobie jeszcze raz wszystkie sety i nie wiem, co zrobię. Co do samej mapy, to potrzebowałbym jeszcze waszych sugestii, co mógłbym dodać w sklepiku. Bo sam nie wiem, co mógłbym dodać. I żeby to nie było jakoś zbytnio O P, bo na przykład jakbym dał sobie diaksy za dziesięć, jeden diaks za dzie-, za na przykład dziesięć czy dwadzieścia leveli, to by było troszeczkę zbyt O P. Wystarczy sobie zrobić taką ekspiareczkę i, i pozasuwać parę na dziesięć minut i już się ma dużo diaksów. Dobra, może jeden diaks za dziesięć leveli to nie jest jeszcze jakoś jakieś coś strasznego, ale na przykład jedno żelazo za jeden level to by było już po prostu tak bardzo bez sensu, że nie, nie, nawet nie będę komentował. <clears throat> A tak... Yy... Kurde. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Nie lubię takich momentów. Dobra, tak czy inaczej, ta wersja, którą wy dostaniecie w opisie, będzie troszeczkę bardziej rozbudowana. Z kilku powodów. Jak mówiłem, nie chcę się modyfikować dwóch map, bo jednocześnie musiałbym modyfikować i swoją wersję, i tą, którą wy dostajecie. No i... Oh. No i nie chcę mi się tego robić. Różnić się będzie też tym, że oczywiście na, na tej waszej nie będzie mojej norki. I jeszcze jedna ważna różnica. Czy ja idę dobrze? Tak, tam jest mój dom. Dobra. I jeszcze jedna taka ważniejsza różnica to to, że, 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 że w waszej wersji mapki będziecie się pojawiać w takim pokoiku, w którym będziecie musieli kliknąć przycisk i wtedy dostaniecie pięć minut, tak jak ja, na znalezienie sobie niezbędnych rzeczy. A teraz sobie zrobimy secik. Znalezienie sobie niezbędnych rzeczy, zbudowanie pierwszego domku i tak dalej, i tak dalej. No i to było, myślę, że będzie całkiem fajne. Bo taka w ogóle fajna mapa, tylko że taka strasznie rage'owa i pewnie się wielu z was zniechęci, ale naprawdę warto, bo tutaj naprawdę jest satysfakcja, jak się uda coś zrobić. Na przykład jak się zrobi takiego seta, tak bardzo, bardzo się cieszyłem z tego pierwszego seta. W końcu mogłem przeżyć na powierzchni i zginąłem. Tak. No, ale myślę, że spodoba wam się ta mapa. Wręcz z chęcią wrzucę ją wam do opisu. Teraz nie będę schodził do podziemi bez seta, bo ostatnio spotkałem tam... Ile creeperów? Cztery na raz. Tak, cztery na raz creepery znalazłem w swoich podziemiach. Co nie jest zbyt fajne i zapomniałem się pozbyć too many items, ale naprawdę z tego nie korzystam. Zresztą chyba widzicie. Nie grałem tutaj jakoś zbyt dużo, ale naprawdę sporo mam żelaza tam w podziemiach. I jeśli chcecie, to możecie sobie tutaj przyjść na ten, z mapki, którą pobierzecie z opisu, którego was odsyłam. Reklama? Nie. O, Boże. Dobra. Chociaż no chyba nie jest zbyt dobrym pomysłem tutaj przychodzić z tego względu, że będzie to strasznie brzydko wyglądało, bo dosłownie zapchałem to miejsce, gdzie jest moja baza, dyrtem i niczym więcej. No i to tak troszeczkę nienaturalnie i brzydko wygląda, ale jeśli wam to nie przeszkadza, <clears throat> to możecie sobie tutaj pokopać, bo naprawdę jest sporo yy, żelaza tutaj. I dobra, zrobimy sobie jeszcze skrzyneczkę, bo no tej, tej, tej już brakuje. O, tak, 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 tak. I nie wiem, czy na waszych oczach, poczekajcie chwilę, bo ja sobie w ogóle nie włączyłem stopera. Szlak. Um, dobra, miałem włączyć. Zbierzemy sobie tutaj teraz te plony.
O, dobra, troszeczkę tego nie miałem zbierać, ale już trudno. Kurde, jak jest pomy-, nawet, słuchajcie, jeśli będziecie w to grać, to nie myślcie o tym, co straciliście. Tyle wam powiem. Nie warto. To się tak strasznie można zniechęcić, że... O! Dobra, mamy pięć chlebków, czyli jest ok. Cztery pochodnie to będzie troszeczkę mało. I właściwie nie wiem, co ja chcę teraz zrobić. Czy ja mam iść do podziemi i was zanudzać, czy wyjść z powrotem na zewnątrz i paść? Nie wiem, nie wiem. Czy wolałbym generalnie nie padać tam na zewnątrz, ale sami wiecie, jakie są realia. A Z P V P. Najlepszy P V P. A najciekawsze jest to, że ja bardzo lubię P V P jakoś na takich brosach, Supercraft Bro-, Bros, nie wiem, czy ktoś jeszcze w ogóle o tym pamięta. To mi idzie całkiem dobrze, ale tutaj jak mam tak po prostu się bić z tymi mobkami, to już jest gorzej. I idziemy, bo tutaj jeszcze jest jedyna odnoga, której nie zbadałem do końca. Oczywiście, o-, ostatnio też tutaj były cztery, a teraz są tylko trzy. Dobra. Tylko poprzed... E, tu jeszcze gdzieś jest zombie. A tu jest czyjeś żelazo, na czego go nie widziałem. Boże, to jest tak O P, przecież tego się nie da unik-, tego się nie da unikać. Nie, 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 słuchajcie. A, dajcie wy mi uciec stąd. Jemy to. I trzeba się na nich jakoś... O! To jest dla nas dobra wiadomość. Ja, zabi-, zabiły się same, dobra. Moje, mojego wpływu nie było tu na zbyt wiele. Ale ważny jest przecież efekt, nie? Dobra. Tutaj już byłem, więc zbiorę sobie tą jedną pochodnię, bo tam nie ma nic ciekawego i jakoś nie widziałem tutaj nigdy potworów, więc nie ma sensu tego oświetlać tak naprawdę. I zobaczmy tutaj. Dobra, tutaj widzieliśmy jeszcze żelazo, to sobie od razu bierzemy. I jak <clears throat> strasznie szybko mi spada ten głód. Po prostu to jest masakra. Dlaczego mi tak szybko spada ten głód? Dobra, mamy pięć... Łohohoho! Ale strzał. O bo, o Boże, o Boże. Tyle faili, tyle. On trwał czterdzieści minut. O kurwa mać. Nie, nie, nie chcę. Nie chcę umierać. O Boże. Czekajcie, oni muszą się sami zabić. Boże.
Okej. Okej, Creeper się zabił sam. Widzicie, ile, ile ich tu jest i ile ja mam H P? Następnego takiego wypadu mogę nie przeżyć. W ogóle jak jestem bez seta, to jakoś, jak, jakoś mi lepiej idzie. Boże. Ile razy ja się już do tej pory przestraszyłem tych nietoperków. A są przecież tacy niegroźni. Ciekawe, czy Mojang wiedział, jak bardzo psychodeliczne będą to potworki. Może ja się boję. Dobra, tutaj chyba jest już nasze światło naszych pochodni. Jeśli tak, to jest naprawdę bardzo dobra... Uff. Bardzo dobra wiadomość. I nie mam kobla. Wykopiemy sobie tutaj szybko przejście. I... Już chciałem powiedzieć, że jesteśmy bezpieczni. Oczywiście, tutaj się nie pojawiają potworki, wcale. Ale dobra, i tak się bałem, bo przez chwilę mignął mi taki zielony kształt i już się bałem, że to creeper, ale jednak na, szczę- na całe szczęście był to tylko zombiak. Dobra. Jeszcze żebym nie wykrakał. Boże, tutaj oświetliłem sobie jaskinię i tak mi się potworki pojawiają. No ale chyba to jest taki urok Minecrafta, że to tak naprawdę nie ma większego znaczenia, bo w jaskiniach potworki będą tak czy tak. W sumie to dobrze, bo nie jest tak łatwo. Boże, wszystkie zielone rzeczy mi się kojarzą z creeperem. Już myślałem, że mam tutaj creepera. Nie. Zanieśmy to żelazo. Czyli w sumie i tak wyszedłem na minus, bo no, straciłem bardzo dużo żelaza na tego, tamtego seta. No trudno, <laughs> stryhardowałem. Okej, mamy tutaj troszeczkę na jedzonko. Myślę, że uda się zrobić. <clears throat> Chciałem przepalać. O! Boże, chciałem to przepalać. Okej, mamy jedzonko. Cicho, że miałem, miałem bochenki w te skrzyni, ale dziś mało, kurde. Naprawdę masakra z tym jedzeniem jest. Nie wiem, czy to jest wina poziomu trudności, czy co, ale naprawdę jest ciężko. I teraz mi myślę, że tutaj się skampię i poczekam, aż tu będą przychodzić mobki, żebym mógł je spokojnie ubijać. Bo potrzebuję odzyskać ten dwudziesty level i kupić sobie jeszcze raz tamto ulepszenie. I tak myślę, że będziemy kończyć ten krótki odci- odcinek, w którym nie zrobiliśmy absolutnie nic konkretnego. W następnym odcinku zaczniemy jakąś budowę, bo no nie będę przecież siedział całe życie w takiej, w takim czymś.
Przydałoby się chociaż zrobić jakąś budkę z, ze stone'a czy czegokolwiek. W tej chwili to mam tak szpetnie zrobione, dirt na suficie i tak dalej. Ale to już będzie w następnym odcinku. Teraz tutaj jeszcze tylko ogarniemy sobie to wszystko. Dobra, no i polecam wam, polecam wam zrobić coś takiego na tej mapce, bo to się naprawdę przydaje. Widzicie, jak tu exp wchodzi. Naprawdę super. A! A, ale tak to już nie działa to, tak bardzo super. Ile ich tu jest? <clears throat> A tak jeszcze a propos tego, co zbudowałem sobie tutaj, żebyście nie próbowali tego naśladować, bo to nie działa. Tyle wam powiem. Musi być dłuższe. <clears throat> No i to po prostu nie działa. P-, bardzo ciężko jest tutaj cokolwiek złowić. To pierwotnie miało być tylko nieskończone źródełko wody. Później to rozbudowałem, żeby sobie zrobić takie jakby akwarium. Ale niestety efekty są tak beznadziejne, że no właściwie moim jedynym źródłem wyżywienia jest w tej chwili te skromne ilości chlebków. Ale naprawdę nie ma innego źródła i bardzo wam polecam, żebyście zrobili sobie właśnie coś takiego. Bo to zwyczajnie nie ma sensu. I chyba to będę musiał zabudować. Nie wiem, co jeszcze tam zrobię. Może jeszcze to rozbuduję tak, żeby to miało jakiś sens. Sens na pewno miałoby, gdybym postanowił się skampić tutaj i tak jak jest na, u poradnika na, u, jest w poradniku u Rox M B, który serdecznie polecam, więc tylko trzymam sobie prawy przycisk myszy i same mi wpadają, ale mm, to byłoby cheatowanie i nie mam zamiaru czegoś takiego robić. I jedyna jeszcze moja rada, to na początku zbierajcie sobie rotten flesze, bo naprawdę bardzo się przydawają na początku zwłaszcza. Później troszeczkę mniej, ale naprawdę na początek one bardzo ułatwiają. <clears throat> No i jak widzicie, osa-, moja, os-, moja ostatnia godzina gry to, to, to było właściwie siedzenie tutaj, próbowanie łowić rybki, chodzenie tutaj i zbieranie plonów. No i naprawdę to jest bardzo ważne, bo jedzenie jest jak na lekarstwo, nawet mniej. O, odłóżmy może przedmioty. No i prezentacji tej mapki, kiedy już wyjdzie jej oficjalna wersja. Tymczasem się pożegnamy. Już jesteśmy tutaj w domku. Ubiorę swój twarzowy hełmik. Bug. Dobra. O, gdzie jest F pięć? Dobra. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Jak widzicie, przyszło nam w tym odcinku chyba z pięć śmierci.
Czyli nagrywam około pół godziny, więc też zostanie materiał nieco pocięty. Ale mam nadzieję, że przyjemnie się to oglądało. Generalnie konwencja serii będzie taka, że tutaj będzie raczej pokazywana moja walka z małkami i takie faile. Teraz właśnie postanowiłem to w tej chwili. Mam nadzieję, że wam się podoba, że nie przeszkadza wam przesadnie ten sklep. I muszę pamiętać przy następnym odcinku, żeby przestawić sobie te super secret settings. Dobra. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i jeśli czekacie na kontynuację, czy macie jakieś pomysły co do tej serii, na przykład, żeby wprowadzić jakąś zmianę na mapie, czy coś nowego do sklepu, naprawdę bardzo was proszę, byście to zostawili tam na, gdzieś na dole, bo będę, wa- będę czytał te komentarze. Tutaj będę naprawdę czytał wszystkie komentarze pod tymi filmami. Co prawda przez Google Plus znacznie trudniej jest organi- ten, ogarniać, gdzie jest jaki komentarz, ale i tak jakoś sobie z tym poradzę. Bardzo was proszę, żebyście zostawiali te, komen- te komentarze, bo no to motywuje i będę wiedział, co wam się podoba, co nie. Napiszcie, czy chcecie bardziej takie budowanie tutaj, bo chociaż zbudowanie będzie naprawdę ciężko. Naprawdę hardkorowy będzie odcinek, kiedy będę robił po jakąś budę na powierzchni. I myślę, że to będzie następny odcinek. Ale do tego czasu muszę pozbierać odpowiednie minerały i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. pięć minut później. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.